Siema, siema. Yy, jak dobrze wiecie, do, dodała zostać in, bardzo ważna informacja na temat rzeczy, które się pojawią w update'cie dwa kropka pięćdziesiąt. Jest to... No, jestem bardzo ciekawy, co to będzie. No, ogólnie yy, pojawił się na temat Ukrainy, ale na temat Ukrainy i Mołdawii nie będę się wypowiadać, Seba się na to wypowiedział. Yy, a ja po prostu się nie będę wypowiadał, po prostu mi się nie chce. Tak, tak czystego lenistwa. Yy, Okej, więc może zacznijmy od y, zmiany. Miasto w Albanii e Elbasan. Miasto w Bośni i Hercegowiny Mostar. To jest, są chyba Wyspy Owcze, Geta i God, yy, God, Godbaj. W Chorwacji powstanie z Zagrzeb, nie, a, Za, Zagrzeb, Pula i Dubrownik. Chyba Zagrzeb już jest, tylko chyba Zagrzeb będzie jakby zmodernizowany. Na Estonii pojawi się nowe miasto, Kures... Przepraszam, nie umiem tego przeczytać. Nawet nie chcę. E, pojawi się miasto w Finlandii Muonio. I jestem bardzo ciekawy, bo patrzcie. Tu jest, to jest, to jest yy, Batumi i Poti. To są miasta w Gruzji. Wpiszmy sobie Poti. Poti, o, Gruzja. O, zobaczcie. No, no, no. O. I chyba będzie to zrobione, że się będzie trzeba dojechać do Warny i z Warny popłyniemy promem na tutaj, zobaczcie, do do Poti i z Poti będziemy mogli pojechać do Batumi. Raczej tak powinno być. Bo raczej nie będziemy musieli jechać przez tutaj, przez tutaj, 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 tutaj. Raczej wątpię, żebyśmy musieli jechać, tylko po prostu wsiądziemy, dojedziemy tutaj do Warny, pyk, jedziemy, pyk i jesteśmy w Batumi. No, tak wygląda mm, sytuacja. Jakieś miasto Chemtizmt. Nie wiem, nie, nie, nie jestem dobry w niemieckim. Yy, I będzie Monachium. Mamy Szumek w, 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 na Węgrzech i sz... przepraszam, nawet nie chcę tego przeczytać. Te miasta będą jakby... Reykjavik będzie pole ulepszone, a te dwa Keflavik i Porlakszosfn będzie dodane. Tu będą jakieś dwa dodane miasta na Litwie, jedno dodane miasto w, na Mołdawii, jedno miasto w Czarnogórze i w Polsce będzie Chełm, Kielce, Krasnystaw, Opole, Piotrków Trybunalski i Suwałki. W Rosji pojawi się Nikiel i Zeleniozgrad.
Okej, na Słowa... Nie, przepraszam, to jest Słowenia. Na Słowenii pojawi się Koper, Ljubljana i Maribor. Chyba Ljubljana jest, ale nie jestem pewien. Więc może zostanie tylko zmodernizowana. Okej. Okay. Na, w Hiszpanii pojawi się Ciudad Real. Jestem ciekaw, gdzie to jest. Ciudad Real. Aha, że pewnie będzie jechać trzeba tu, tu, Walencja, tu, tu i w tym miejscu gdzieś będzie Ciudad Real. Ciudad Real. Okej. Po, tu będą jakieś dwa miasta w Szwecji, kilka mie- miejscowości w Anglii i miejscowości w, na Ukrainie. Kowel, Łuck, Lwów, Nowolowel, Nowo, Nowowolsk, przepraszam, nie, i Stryj. Jak, Stryj to chyba w Polsce jest, czekajcie, Stryj, czekajcie, Stryj. A, Obwód Lwowski. Dobra. O, a gdzie jest Lwów? O, jest Oxford i Muchacze, Mu, Mukaczewo, czyli tutaj, gdzie mamy w Eurotrucku już. Gdzie będzie raczej, to będzie wyglądać, że gdzieś te tereny będą, tutaj będziemy po tych jeździć, okej. Jestem bardzo ciekaw, czy kiedyś zrobią Kijów, a jeśli Kijów, to o ile mnie nie wie, szukamy rzeki Prypeć. O, jest rzeka Prypeć. O, proszę bardzo. Ciekawe, czy kiedyś zrobił Prypeć. Jestem tego bardzo ciekawy. Ogólnie na modach jest. Na mapie Ukrainy. Jest Czarnobyl. Dobrze, więc tak to wygląda. Są tu jakieś różne połączenia, B, B, jeszcze dodane, znaczy inne zmiany, przepraszam, B, połączenie drog, drogą E cztery, E czterdzieści dwa z Belgii do Luksemburga. E, tutaj przebudowa drogi A sześć, A dwadzieścia siedem i A sześćdziesiąt jeden. Tutaj jakieś ulepszenie dróg, tutaj jakieś refresh. Tutaj mamy mniejsze reskiny i mhm, Słowenia, tam, no wiadomo, tam jakieś pierdoły. Dobrze, więc ja się z Państwem będę żegnał. Lecimy po pięćdziesiąt subskrypcji, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.